Hej, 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 cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrobimy coś zupełnie innego, ponieważ będę decydować na ślepo to lub tamto, to czy tamto, nie wiem jeszcze jak nazwę ten film, ale będziemy decydować, przynajmniej ja będę decydować w ciemno, będę miała dwie opcje do wyboru. No i to, co wybiorę, będę musiała w tym spędzić cały dzień, więc będzie dość ciekawie. Mam nadzieję, że chociaż nie będę wyglądała jak idiota. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że film wam się spodoba, więc jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapeczki w górę i subskrybujcie kanał, o ile jesteście tutaj nowi, bo już niewiele brakuje do naszego cudownego miliona, więc będę wam bardzo wdzięczna, jeśli, e, jeśli zostawicie tego suba, o ile jeszcze tego nie robicie. Więc możemy, myślę, że zaczynać. Ja już sobie wypisałam taką wstępną listę rzeczy, które dzisiaj chcę zrobić i które będę decydować w ciemno. Na początek będziemy decydować, czy będę w soczewkach kolorowych, czy zwykłych. Mam całą stylizację do wyboru. Będziemy decydować nawet o perfumach, o włosach, o wszystkich kosmetykach, które dzisiaj użyję, do jedzenia. Będziemy też przechodzić, więc to, co nam też przyjdzie jeszcze do głowy, to będziemy uzupełniać. Na razie mamy wypisane te wszystkie rzeczy, więc no nie ma co przeciągać, zaczynamy losowanie. Dobra, słuchajcie, jak widzicie, ja już jestem na miejscu. A tutaj za mną jest chyba Piotrek. Piotrek, to ty?
Tak, to ja.
A, dobrze, więc chciałam wam powiedzieć, że ja ogólnie nic z tych rzeczy nie wybierałam. Wiem tylko, że no, są na przykład teraz wybierane soczewki zwykłe lub też kolorowe. Ja kompletnie nie wiem, gdzie jest co, z której strony będę decydować, tylko lewo albo prawo i to, co wybiorę, no to będę musiała to założyć. Więc zaczynamy od soczewek, więc Piotrek, możesz już pokazać.
To są kolorowe. To są zwykłe.
No to ja biorę lewo. Dobra. Boję się, mam wrażenie, że tam te wszystkie rzeczy nie pasują w ogóle kompletnie do siebie, będę wyglądała jak idiotka.
Decyduj.
Ech. No dobra, to to.
Okej.
Nie, nie, nie.
No, wybieraj. Nakrycie głowy.
Teraz mam torebkę.
Tak. Tak.
Teraz decydujemy, jakie będę miała włosy. Po jednej stronie będę miała lokówkę, a po drugiej stronie będzie szczotka. Jeśli wylosuję lokówkę, to będziemy dobierać do tego spinki, a jeśli będę miała związane włosy, to wtedy wybieramy scrunchie, więc, więc może, może tak. E, I teraz wybieram spinkę, więc no niech będzie ta. Teraz jeszcze perfumy, więc te.
Okej, teraz ja dostałem zadanie od Ady, żeby wybrać jej kosmetyki. Nie wiem, czy wiecie, ale ja nie jestem dobry w rozpoznawaniu kosmetyków i nie wiem, jak mi to pójdzie, ale Ada poszła sobie teraz w ogóle coś zjeść, a ja mam jej wybrać z tego, co mi napisała, podkład, puder, bronzer, róż, rozświetlacz, korektor, paletkę, eyeliner, tusz do rzęs i pomadkę. E, dobra, no to pierwsze co, to wybieramy podkład.
Foundation, dobra. Mam dwa. Nie wiem, myślę, że tego Ada może używać, ponieważ y, on był na wierzchu, więc teraz puder. Ten puder to wiem, że to jest puder, którego Ada na co dzień używa. Gdzie Ada trzyma pudry? To są dwa pudry. Bronzer, to też wybierzemy jeden taki, który nie wiem, czy to jest... Okej, nie mogę znaleźć bronzera, więc e, wiem, że to są rzeczy Ady, które ona w ogóle chciała oddać, e, albo sprzedać, albo coś takiego, więc może tutaj coś będzie. To jest chyba bronzer, jest brązowy, więc raczej to jest bronzer. To teraz róż. Nie wiem, czy to jest róż, nieważne, będzie taki. Rozświetlacz. To jest highlighter, czyli to jest rozświetlacz, czyli jeden rozświetlacz też mamy. Tu będzie drugi rozświetlacz. Teraz korektor. Korektor jest chyba tutaj. Mamy dwa korektory. Teraz paleta. Wiem, że paletę y, Ada uwielbia tą od Jamesa Charlesa. Czy to jest paleta? O! Tu są takie szalone kolorki. Błyszczące, brokatowe. Kolejna paleta. Eyeliner. Yy, chyba tutaj nie ma eyelinerów ogólnie. Tu będzie eyeliner. Tu będzie. To! To! Tak! <laughs> To jest eyeliner? Nie wiem, wezmę, że jako eyeliner będzie beka. Tu są tusze do rzęs. Weźmiemy jakiś taki ze spodu. Może... Może ten, on był tak w głębi. I jeszcze jest pomadka. Przecież to są wszystko, to jest, zobaczcie. To jest wszystko to samo. To są wszystkie te same kolory. Który?
Nie, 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 do lewej, nie, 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 nie.
Ten róż... Ten? To, poczekajcie, zobaczymy, jak on wygląda. To jest chyba błyszczyk. I taki czerwony. Też wam zrobię jak profesjonalna blogerka. Takie dwa będzie Ada miała do wyboru. I to wszystko z tego, co mam tutaj napisane. Więc e, idę po Adę i zobaczymy, co sobie między tymi rzeczami wybierze.
Okej, teraz już Piotrek wybrał dla mnie kosmetyki, więc jestem mega ciekawa. Ponoć miał duże trudności z odnalezieniem konkretnych rzeczy, więc będę wybierać, no i mam nadzieję, że zrobię jakiś makijaż z tego i że podkład nie będzie za ciemny. Ten.
Wybieraj. Nie wiem, czy to jest róż, czy nie, ale <laughs> okej. Dawaj.
<laughs> Dobra. Dobra, to prawe.
I usta.
E, paletka jest spoko, tym akurat damy radę. Tu mam bronzer mój ulubiony. E, tego tuszu, no nie, nie wiem, dawno go nie używałam, ale okej, jakby jest ze szczoteczką, więc dam radę.
To był...
To, to jest w ogóle płyn do y, powiększania rzęs, w sensie, żeby, żeby szybciej rosły.
Myślałem, że to jest eyeliner.
No to będziesz mieć taki, taki eyeliner.
Super. No, pomadka czerwona, więc będzie mi super pasowała do mojej czerwonej bluzki. Róż, korektor.
To ogólnie, to miał być róż, a to miał być... No bo glow jest napisane, to myślałem, że rozświetlacz, no.
Ale jest różowe przecież!
No ale rozświetlacze też są różowe czasami.
Mam dwa róże i puder, którego nówka sztuka. O. E, widzimy się, jak już będę gotowa ze wszystkim.
Witam was po dość długiej przerwie. Ada jest już gotowa podobno, a czekaliśmy na nią chyba z dwie albo trzy godziny. Dlatego teraz czekam, aż mi się pokaże i zobaczymy, jak będzie pięknie wyglądać.
Ja myślę, że mogło być gorzej. Um.
Czy już mogę to ściągać? Mhm. <laughs> Kurde, oh damn! Wow, nie no, ficik masz po prostu zarąbisty. Trochę, trochę Paryżu, tutaj Paryż, te, te, te kli, klimaty.
Tak, no.
Co, e, teraz e, ja ci wymyślę kolejne rzeczy.
Nie.
A będziemy robić rzeczy takie jak pójście do sklepu, aktywność fizyczna właśnie w tej o kietce.
Nie.
I jeszcze co wy... No, jeszcze zobaczysz.
Mm.
Więc szykuj się.
Teraz będziemy wybierać kolejne rzeczy. Ja się strasznie boję, bo przygotował je dla mnie Piotrek. Ja nawet nie wiem, co będę wybierała, więc yy, chyba to, co będziemy robić przez dalszą część dnia. Mam nadzieję, że jakoś to przeżyję.
Czy w swojej stylizacji e, robisz Instastory, czy dodajesz post na Instagrama, który zostanie tam już na zawsze?
No nie! Tu. Trzymaj. Ubrudzi mi się tylko.
Jak widzicie, Ada się troszkę wstydzi. Tutaj mamy ogólnie kolejne wybory, ale to zobaczymy przy sklepie. Ada, no pokaż się!
Robimy Instastory, ja bardzo nie chcę. I bardzo bym chciała, żeby nie było ludzi w tle i nikt na to nie patrzył.
Dlatego wybrałem piękne tło, idealne do stylizacji. Ada sobie stanie, no zresztą zobaczycie na Instastory Ady. Wbijajcie, będzie publikacja wtedy, kiedy film.
Tak, w dniu, kiedy będzie publikacja tego filmu, to będzie też wstawione to Instastory, więc możecie wejść, zobaczyć, jak bardzo się ośmieszam. Ja chciałam powiedzieć, że tak świecę, że aż samochody się zatrzymują i psy na mnie szczekają, więc, <laughs> więc ja się czuję strasznie upokorzona. A teraz Piotrek będzie kolejne losowanko, więc
Tak, mamy kolejny wybór. Ada, czekaj.
ja nie mam mas...
Teraz, moja droga, wybierasz, czy e, jesz kolację na słodko, czy na słono, więc...
Nie.
Dobra, to są twoje wybory. Wybieraj. Będzie słodko.
Nie.
To idziemy do sklepu. Na słodko. Wróciliśmy już do domu. Ada wciąż pięknie w całej swej okazałości. Nawet spotkaliśmy widzów, dali jej dziewięć na dziesięć i siedem na dziesięć, więc bardzo dobra ocena, dziękujemy.
To było z litości, ja wiem o tym, ale, ale okej. Tak czy inaczej teraz ja, ja chciałam powiedzieć, że jest już późno trochę i ja cały dzień nic nie jadłam i miałam nadzieję, że zjem jakiś normalny obiad i będę jadła, e, to jest w ogóle wuzetka?
Pokaż, pokaż co będziesz jadła. Ja ci przyniosę talerzyk, jeszcze sosik.
No,
Aj.
nie za dużo, nie za dużo.
Ada.
Mmm, cudowny obiad.
Lexy teraz by powiedziała fire!
Ja już nie mogę.
Jedz, Ada, musisz mieć siłę.
Nie mogę. Już nie mam siły tego jeść.
No po prostu jak Ariana Grande.
No nie czuję się jak Ariana Grande ewidentnie, ale dobrze, ja już tutaj... Uh.
Uuu. Złap miej dobry chwyt tu.
No nie. No ale będziesz mi wszystko widział, idź sobie stąd.
E, bardzo często ludzie mi piszą, że chcieliby mieć taką pracę jak ja. Ja uważam, że to jest najlepsza praca na świecie. Patrzcie na to.
Samo szczęście.
Samo szczęście. Ja chcę tylko przypomnieć, że trzy godziny czekaliśmy dzisiaj na Adę. Dlatego ja mam taką satysfakcję, szczególnie dzisiaj. Więc Ada...
No już nie mogę.
Nie, Ada. Ada, to ta beza, wiesz ile beza? Beza to jest sam cukier i jajo. Dobra, to wracamy do was, jak Ada skończy trening. Ja ją jeszcze tutaj przypilnuję, żeby trochę pocisnęła, więc...
Jej!
pięć kilometrów.
Ja chciałam powiedzieć, że wywołało to u mnie więcej potu i wysiłku niż jakbym ćwiczyła normalnie. Bo chciałam powiedzieć, że jestem we wszystkim, co jest ze sztucznego materiału. I co tym bardziej nie oddycha. Ja proszę o łapkę w górę w takim razie.
Lexy, chodź, oceń, oceń stylizację.
No. O to... O kurde!
No powiedz, że, powiedz, że ładnie.
I mean...
Jeden.
Od, od jeden do dziesięciu.
Oczy ładne, nie masz soczewek tych dużych.
No.
Beret ładny też.
<laughs> Też.
Obkręć się, obkręć.
Byłam, poszłam tak do sklepu w ogóle.
Oh shit, um, w skali jeden do dziesięciu ja daję...
Oceniali mi też widzowie pod sklepem, więc wiesz, zobaczymy jak się...
Serio? Odważnie, Adrianna Skoneczna.
To on zaczął, bo ja się nie odzywałam.
Ja jej robię trzodę dzisiaj.
Ja daję e, dwa.
<laughs> Takie mocne dwa.
Wymyślamy już przedostatnie zadanka. Eee, i, I co?
Ja stwierdziłem, że Ada ma królisia i króliś cały dzień dzisiaj byliśmy zajęci, więc siedział sobie w klatce, więc przydałoby się nim zająć. Więc ja ci proponuję albo wziąć go na smycz, na trawkę, albo pobawić się tutaj w domu z nim.
No dobra, ale ja w sumie mam lepszy pomysł. Eee, to możemy zrobić tak, że albo wezmę kremówkę na smyczkę na spacer, albo ciebie. No fajnie będzie, pochodzić sobie po trawce.
Ty jeszcze bardziej chcesz mnie irytować dzisiaj, tak? Jak nie na spacer?
No ciebie na spacer. Mam taki fajny czoker. Zrobimy ci...
Co, będę twoim pieskiem jeszcze na koniec dnia?
No prawie. Dobra, no to, no to... Już nie...
Czekaj.
Już? Mogę?
Tak.
Nie! Jej! No, skaczemy, kicamy.
Ładne.
Teraz będziemy mieć y, ostatnie losowanko. Nie mam pojęcia, co w sumie Piotrek naszykował na sam koniec. Mam nadzieję, że coś już takie kończące, y, zmywające, rozbierające lub do spania. Y, to by było najlepsze. Więc liczę na którąś z tych opcji. Co przygotowałeś? A, sama się dowiem.
Sama się dowiesz, najpierw wybierzesz.
No to zamykam oczy, ostatnie losowanko i będziemy kończyć.
Gdzie Ada będzie spać?
No.
No wybieraj. <laughs> Ada, śpisz dzisiaj na kanapie.
No nie.
<laughs> Tak więc musisz sobie zrobić trochę taki porządek tutaj, bo mm, jakby...
To są wasze kurtki i wa wasz syf, chciałam powiedzieć.
No to my sobie pójdziemy do domu za niedługo, a ty śpisz dzisiaj na kanapie. I sprawdzę, jutro przyjdę rano i sprawdzę, czy śpisz na tej kanapie.
Dobrze. E, tak więc e, dziękujemy bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że takie filmy e, spontaniczno, e, takie wyzwaniowe, w ogóle nie w moim stylu wam się podobają.
Wyzwaniowe.
Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapeczki w górę. Subskrybujcie kanał, o ile jesteście tutaj pierwszy raz. No i to w sumie tyle, więc widzimy się już w kolejnym filmie. Do zobaczenia i pa pa!
Pa, pa!